Naprzód lokomotywy! A, nikogo na torach oprócz mnie. Tak jak lubię najbardziej.
Mama!
<laughs> Co?
Mama!
Nie, to pomyłka. Znajdź kogoś, kto ma pióra i robi skrzek, skrzek i...
Mama!
Nie.
Mama!
Nie.
Mama!
Nie! Aaaa!
Mama!
Uparciuch z ciebie, prawda? Jak masz na imię, maluchu?
Mama!
Okej, nazwę cię Wicio. Witaj, Wiciu. Jestem Diesel. Zostańmy kumplami. A teraz na nabrzeże Rybkowa, żeby znaleźć twoją...
Mama!
Nie jestem twoją mamą. Co najwyżej starszym bratem.
Mama!
Ha? Wiciu, musisz uważać na siebie.
Mama!
Haha. Nie, ja raczej jestem mocarnym wujkiem. Nie martw się, Wiciu. Znajdziemy tu twoją mamę.
Mama!
Cześć, Dieselku. Widzę, że masz nowego pasażera. <laughs>
A... Haha. Próbuję znaleźć jego mamę.
Mama!
No, dobrze, że w końcu odnalazł mamę. Trochę będzie mi go brakować.
Dzieci szybko opuszczają gniazdo. <clears throat> Dobrze postąpiłeś. Odnalazłeś jego mamę.
Tak, chyba tak. Pora wracać do moich dostaw, ha?
Mama!
Tej kaczuszki nie powinno tu być. Jej miejsce jest w kaczym stawie.
Chodź, kaczuszko. Zawiozę cię.
Bycie mamą to ciągła praca. <laughs> Słodki jesteś.